A pan prezydent dzisiaj podpisze uroczyście kartę Dużej Rodziny. Zachodzi pytanie, czy <clears throat> rozwiązanie ustawowe, które zostanie podpisane, a które sama idea, prawda, jest gdzieś już realizowana przecież w samorządach, co obserwujemy. Czy to jest rozwiązanie, jeżeli w ogóle można w ten sposób zapytać, wystarczające i czy warto byłoby pytać, czego w karcie nie ma? Być może dlatego, że być nie może. Czy warto się zastanawiać nad tym, co jest? Głównie wymienia się na przykład te zniżki na przejazdy. Taka już podsumowując, choć temat był przecież dyskutowany wielokrotnie, to tak trochę domykając wraz z tym podpisem, panów satysfakcjonuje ta karta Dużej Rodziny Andrzej Arendarski?
Karta Dużej Rodziny jest bardzo dobrym posunięciem i myślę, że jest bardzo dobrą inicjatywą prezydenta Komorowskiego. Tym bardziej, że uchwalenie jej poprzedziła akcja prezydenta, który zjednywał różne środowiska, między innymi środowisko przedsiębiorców, którzy no, jakieś tam swoje serwituty zadeklarowali, prawda? Samorządy lokalne i tak dalej, i tak dalej. I to w wielu krajach się sprawdziło. Ja pamiętam w latach 80. czy 70. we Francji, że to bardzo dobrze działało. Natomiast oczywiście to nie rozwiąże podstawowych spraw. To jest ułatwienie. Podstawowe sprawy leżą w zupełnie innej dziedzinie właśnie ułatwień w pracy dla matek, zagwarantowaniu powrotu do pracy, opieki przedszkolnej dla dzieci, czyli żłobków, przedszkoli dostępnych i po godziwych cenach. To jest ta droga, która może dokonać przełomu. Natomiast to jest absolutnie, to jest bardzo dobra inicjatywa.
Jedno nie wyklucza drugiego.
Poza tym to jest inicjatywa, która integruje społeczeństwo. Tego nam w tej chwili naprawdę bardzo potrzeba.
Ja uważam, że no, to jest pierwszy materialny dowód tego, że ta sprawa jednak w kontekście naszych problemów demograficznych traktowana jest poważnie.
Pan Maciej Grelowski.
To jest po pierwsze. Po drugie, oczywistą jest rzeczą, że taka ustawa nie wypełni całego obszaru, który jest konieczny do tego, żeby dzietność polskich rodzin rosła i żebyśmy nie czuli się zagrożeni za lat 20 małą ilością obywateli, ale to jest dopiero początek, to jest dopiero zaledwie start do bardzo długiej drogi trwającej, wydaje mi się, dziesięciolecia. Pan prezes tu przywołał francuski przykład. Tam promowanie rodziny to 40 lat trwa, prawda?
La Grande Famille.
W związku z powyższym, no i dzisiaj jakby rezultatem tego jest moda na duże rodziny, bo to też jest pewnego rodzaju zjawisko, które trzeba no, sprowokować, nie tylko sama dostępność do żłobków czy zachęty materialne będą wystarczającym dowodem czy powodem do tego, żeby mieć dużą rodzinę, prawda?
Tak jest.
Pan Ryszard Petru?
Zgadzam się, że kierunek jest dobry. Zobaczymy, jak będzie ustawa działała, bo to jest też diabeł tkwi w szczegółach. Dwa, jest cała masa jeszcze innych problemów związanych rynek pracy, aktywność zawodowa kobiet, łączenie pracy z czasem wolnym, z rodziną i tak dalej. Wydaje mi się, tutaj jest jednak olbrzymie pole do popisu.
Legislacyjnego także?
Olbrzymie pole do popisu, no bo polska rzeczywistość kodeksowa, system edukacji, ilość żłobków i tak dalej, to wszystko jest niedostosowane do nowoczesnej gospodarki. Cały czas zakłada się, że albo ktoś pracuje na etacie w zakładzie pracy, albo nie pracuje, to są dwa warianty i tak dalej, i tak dalej.